Do zdarzenia doszło około godziny trzynastej. Mężczyzna kierujący samochodem marki Volkswagen zauważył, że spod maski auta wydobywa się dym. Na czerwonym świetle skręcił w prawo i zatrzymał pojazd. Z tyłu w foteliku jechało około półtoraroczne dziecko. Mężczyzna zdążył wydostać syna z samochodu na chwilę przed tym, jak pojazd zaczął płonąć. Na miejscu było kilka jednostek straży pożarnej.
Otrzymaliśmy zgłoszenie, że w centrum miasta pali się samochód, róg Jagiellońska Wojska Polskiego. Przyjechaliśmy i faktycznie palił się samochód, który aktualnie dogaszamy.
Na razie nieznane są przyczyny pożaru. Prawdopodobnie ogień wybuchł w komorze silnika.
Jesteśmy od tego, żeby ustalać tak precyzyjnie, od czego doszło do zapłonu, ale zapaliła się komora silnika, więc jakaś wada pewnie e, pojazdu spowodowała, że ta komora silnika się zapaliła. Osób poszkodowanych nie ma. Kierujący pojazdem jechał wraz z dzieckiem, które wyciągnął z samochodu, także jak my przyjechaliśmy, to e, przystąpiliśmy jedynie do zabezpieczenia tego miejsca zdarzenia i ugaszenia palącej się komory silnika.
Na miejscu prócz straży pożarnej było również pogotowie oraz policja, która kierowała ruchem. Niewiele brakowało, by doszło do tragedii. Na szczęście mężczyzna wykazał się szybkością reakcji i trzeźwym myśleniem. W zdarzeniu nikt nie został poszkodowany.